Hej, witajcie w nowym filmie. Każdy ma jakiegoś swojego ulubionego superbohatera, którego fajnie byłoby spotkać w prawdziwym życiu. Dzieciaki z tego filmu miały dużo szczęścia, ponieważ ich marzenie o spotkaniu Avengersów, Ironmana, Spidermana, Batmana, Wonder Woman i innych spełniło się. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 10. To było przytłaczające doświadczenie dla małej Ashley, kiedy w końcu spotkała swoją superbohaterkę Wonder Woman na Comic Con 2017 w amerykańskim mieście San Diego. Wonder Woman to postać grana przez urodzoną w Izraelu aktorkę Gal Gadot w filmach z 2017 roku Wonder Woman i Justice League. Rozdawała autografy z innymi aktorami, Ezrą Millerem, który zagrał Flasha w Justice League, Jasonem Momoa, który zagrał Aquamana i Benem Affleckiem, który zagrał Batmana. Ashley była tak szczęśliwa, że mogła spotkać swoją bohaterkę w prawdziwym życiu, że nie mogła powstrzymać się od płaczu. Aby ją pocieszyć, Wonder Woman chwyciła ją za ręce i powiedziała, że nie musi już płakać, bo jej marzenie w końcu się spełniło. Mama Ashley, Christine, powiedziała jej później, że Ashley była bardzo szczęśliwa, że spotkała Wonder Woman. Czuła też, że była bardzo słodka dla swojej córki i że Ashley dostała wspaniałą pamiątkę na całe życie. Numer 9. Ośmioletni Kaiden Roman nie sądził, że będzie miał okazję spotkać swojego ulubionego superbohatera Ant-Mana, kiedy poszedł na specjalny pokaz filmu Ant-Man w AMC Theater na Manhattanie. Chłopiec powiedział, że lubi Ant-Mana, ponieważ potrafi on porozumiewać się z mrówkami. Nie wiedział jednak, że Paul Rudd, który grał Ant-Mana, stał za nim, gdy udzielał wywiadu. Paul zaskoczył Kaidena małą repliką Ant-Mana, którą chłopiec bardzo chciał. Przez chwilę rozmawiali też ze sobą, a Kaiden dostał potem autograf. Chłopiec mógł również usiąść obok Paula podczas seansu. W projekcji filmu wzięły również udział organizacje charytatywne, które pomagają dzieciom jąkającym się. Kaiden był członkiem tej organizacji i dzięki temu miał szansę spotkać swojego wielkiego idola. Bardzo fajnie, prawda? Numer 8. W poniższym filmiku niektórzy fani zostali zaskoczeni wizytą w studiu Warner Brothers. Znikąd podjechał tam Ben Affleck, aktor, który regularnie wcielał się w Batmana w filmach. Fani zostali zaproszeni, aby zajrzeć do środka legendarnego Batmobilu z filmu Batman vs Superman Świt Sprawiedliwości. Na początku fani nie mieli pojęcia, że Ben Affleck jest w Batmobilu. Niektórym dzieciom bardzo spodobało się siedzenie w samochodzie i nawet mogły się w nim przejechać. To był fajny czas dla wszystkich. Nieco później w wideo zaskoczył również innych gości, którzy brali udział w wycieczce autobusowej i oni też mogli posiedzieć przez chwilę w Batmobilu. Numer 7. Dzieci z Boys and Girls Club bawiły się w domku Lego w Disneylandzie w Kalifornii, kiedy nagle zostały zaskoczone przez wszystkich superbohaterów. Tymi superbohaterami byli członkowie Avengers: Scarlett Johansson, Robert Downey Jr., Chris Hemsworth, Brie Larson, Jeremy Renner i Paul Rudd. Powodem, dla którego Avengersi byli na miejscu, była chęć zwrócenia uwagi na szpitale dziecięce. Dzieci miały okazję porozmawiać i pobawić się ze swoimi ulubionymi superbohaterami osobiście. Niektóre z dzieci zadawały im również pytania, jak to się stało, że w filmach są tak silni. Niektóre z nich otrzymały również ekskluzywne zabawki. Po zabawie Avengersi dołączyli do dzieci, aby zrobić grupowe zdjęcie. Każdy z superbohaterów wygłosił też na koniec inspirującą mowę, która na pewno zostanie z nimi na dłużej. Numer 6.
Chris Hemsworth i Tom Hiddleston, którzy grają Thora i Lokiego w kilku filmach Marvel, wzięli dzień wolny, aby odwiedzić szpital w mieście Brisbane na południu Australii. Dzieci nie wiedziały, czego się spodziewać i była to dla nich wielka niespodzianka. Miały okazję zbliżyć się do swoich ulubionych superbohaterów, a nawet przeprowadzić wywiad z Chrisem i Tomem. Uśmiechy na twarzach dzieci świadczyły o ich szczerej radości. Aktorzy odwiedzili również 9-letniego Kelina, który trafił do szpitala z powodu wypadku samochodowego. Po wizycie rodzina Kelina dała znać, że uważa on, iż spotkanie z jego ulubionymi superbohaterami Thorem i Lokim było bardzo fajne. Numer 5. Alex Spring to 7-letni chłopiec mieszkający w amerykańskim stanie Floryda. Urodził się z niepełną prawą ręką, ale to nigdy nie powstrzymało go od bycia wesołym. Uniwersytet w Orlando zaprojektował dla niego protezę ramienia, która kosztowała tylko $350. W normalnych warunkach kosztowałoby to około 20 tysięcy. Pierwszą rzeczą, jaką zrobił, gdy otrzymał ramię, było przytulenie się do mamy. Ten czuły moment został sfilmowany i niemal natychmiast trafił do internetu, a nawet do Roberta Downeya Jr. aka Tony'ego Starka Ironmana. Kiedy Robert to zobaczył, postanowił spotkać się z Alexem osobiście. I nawet przyniósł niespodziankę, bo podarował chłopcu bioniczne ramię, które wyglądało tak samo jak to z filmów Marvela. Wspaniale było też zobaczyć, jak Alex zachował zimną krew, mimo że był twarzą w twarz z legendarnym Iron Manem. Numer 4. Chris Evans, który grał Kapitana Amerykę, zaskoczył swoich fanów w dość zabawny sposób, robiąc im psikusy. Połączył siły z Omaze i Trapology, aby urządzić Escape Room w Comikaze, popularnym sklepie z komiksami w Bostonie. Akcja miała na celu zebranie pieniędzy na wsparcie rodzin dzieci chorych na raka. Swój prank rozpoczął od komunikacji z fanami za pośrednictwem lalki Kapitana Ameryki. Ludzie, którzy weszli do sklepu i padli ofiarą jego żartu, nie mieli pojęcia, że przemawia prawdziwy Kapitan Ameryka. Chris powiedział im, że sklep z komiksami był w rzeczywistości tajną bazą Hydry, wrogiej organizacji z filmów o Kapitanie Ameryce i Avengersach. Chris pozostał w ukrytej piwnicy w sklepie i przez krótkofalówkę instruował fanów, co mają robić. Ostatecznie fani zostali doprowadzeni do sekretnych drzwi, gdzie Chris czekał, aby ich zaskoczyć. Numer 3. Poniższe osoby wybrały odpowiedni dzień, aby wejść na pokład atrakcji Piraci z Karaibów w Disneylandzie w Anaheim w Kalifornii. Tym, kogo spotkali tego dnia, był bowiem prawdziwy kapitan Jack Sparrow aka Johnny Depp. Turyści nie od razu go rozpoznali, bo zazwyczaj w tym samym miejscu stała animowana postać, ale tym razem był to prawdziwy Jack Sparrow. Kiedy Jack zaczął recytować swoje kwestie z filmu, wszyscy byli bardzo zaskoczeni. Ludzie nie mogli w to uwierzyć i natychmiast chwycili za telefony, aby uchwycić ten rzadki moment. Powodem, dla którego to zrobiono, była promocja aktualnego wówczas filmu Piraci z Karaibów Zemsta Salazara. Był to również idealny czas na ten moment, ponieważ atrakcja Piratów z Karaibów właśnie obchodziła swoją 50. rocznicę. Numer 2.
Dla Toma Hollanda, który grał Spidermana, wydawało się, że tradycją stało się odwiedzanie szpitali dziecięcych, aby rozjaśnić dzień małych pacjentów. W czerwcu 2017 roku odwiedził szpital dziecięcy w Los Angeles. W czerwcu 2019 roku odwiedził ten sam szpital ze swoimi kolegami Zendają i Jake'em Gyllenhaalem, a także w 2019 roku w ramach promocji nowego filmu Spider-Man Daleko od domu odwiedził szpital w Seulu w Korei Południowej podczas swojego pobytu w tamtym mieście. Przez ponad godzinę Tom wędrował po szpitalu w swoim kostiumie Spidermana, aby spotkać się i zrobić zdjęcia ze wszystkimi dziećmi, ich rodzicami i personelem szpitala. Tom mówi, że jego celem w życiu jest zapewnienie dzieciom wyjątkowej chwili do zapamiętania, ponieważ są one tak wielkimi fanami Spidermana. Numer 1. Ten dzieciak musi być jednym z najszczęśliwszych dzieci na świecie, aby spotkać drużynę Avengers. W końcu dostał szansę przeprowadzenia wywiadu z Czarną Wdową, Hulkiem, Hawkeye'em, Kapitanem Ameryką i Iron Manem. Młodzieniec był ubrany w strój Thora z peleryną i młotem. Scarlett Johansson, Mark Ruffalo, Jeremy Renner, Chris Evans, a zwłaszcza Robert Downey Jr. byli bardzo zaskoczeni tym, jak inteligentny był mały chłopiec podczas wywiadu. W rzeczywistości jego pytania były dość proste, ale bardzo intrygujące. Niektóre z jego pytań obejmowały to, jakie jest ich ulubione jedzenie i ich sekrety bycia tak silnymi. Mały chłopiec uważał, że było to wspaniałe doświadczenie i myślę, że w najbliższym czasie na pewno nie zapomni tego wyjątkowego momentu w swoim życiu. Kto wie, może w przyszłości zobaczymy go w roli Thora. Kto jest twoim ulubionym superbohaterem? Daj mi znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.